Cześć, witam bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Pole. Ja jestem Asia i bardzo mi jest miło, że do mnie zajrzałeś lub zajrzałaś. Dzisiaj przeniesiemy się do Francji i do wydarzeń, które rozegrały się w latach siedemdziesiątych. Historia ta opowiada o szaleńcu, który zaraz po zwolnieniu ze szpitala psychiatrycznego dopuścił się kilku morderstw. Czy tej tragedii można było zapobiec? Czy lekarze zbyt pochopnie wypuścili z zakładu chorego psychicznie pacjenta? Zapraszam do wysłuchania. czwartego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, czyli ponad pięćdziesiąt lat temu, o godzinie czternastej trzydzieści, Serge Allaforge, trzydziestodwuletni zegarmistrz z Charente, niedawno zwolniony ze szpitala psychiatrycznego w Le Couronne, wbiegł do galerii handlowej mieszczącej się w starej i małej miejscowości Angoulême, zamieszkiwanej przez około pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, położonej na południowy zachód od Paryża. Mężczyzna był uzbrojony w karabin Winchester, który miał schowany pod kurtką. Kiedy tylko przekroczył próg galerii, rozpiął zamszową kurtkę i zaczął wymachiwać karabinem Winchester kalibru czterdzieści cztery z ośmioma strzałami. Była środa, dzień wolny we Francji od zajęć szkolnych, więc dużo młodzieży wybrało się do galerii na wspólne spędzanie czasu i zakupy. Rozglądali się głównie za pomocami naukowymi i płytami. Stoisko z płytami było więc oblężone. Nawet ci, którzy nie mieli zamiaru nic kupić, przystanęli na chwilę, by posłuchać płynących z głośników przebojów. Lecz wówczas nagle dźwięk muzyki i gwar rozmów przeciął odgłos strzału. To właśnie wtedy napastnik wycelował broń w tłum i natychmiast oddał pierwszy strzał, zabijając wybierającego płyty dwunastoletniego chłopca, Jerego Mabile de Poncheville. Chłopak runął na posadzkę, zalewając się krwią i ginąc na miejscu. Matka mogła go zidentyfikować dopiero późnym wieczorem. Pojawił się tutaj też pewien zbieg okoliczności, o którym później mówiono, że ta pierwsza ofiara mieszkała na tej samej ulicy, co jego morderca.
Po pierwszym ataku rozległy się dalsze strzały, którym towarzyszyły jęki i okrzyki przerażonego tłumu. Ludzie rzucili się do klatki schodowej, otworzono im wyjście zapasowe. A młody, ciemnowłosy mężczyzna z bronią w ręku stał nadal na swoim miejscu, oddając strzał za strzałem. Następnie udał się w stronę działu galanterii skórzanej. Wtedy oddał drugi śmiertelny strzał w kierunku pięćdziesięcioośmioletniej sprzedawczyni, pani Lucette Dubost. Kobieta zmarła w drodze do szpitala. Następnie wycelował broń w dział perfum i oddał jeszcze trzy strzały, trafiając dwójkę dzieci, piętnastoletnią Izabelę Lavaux i jej dwunastoletniego brata Lionela, którym towarzyszył ich ojciec, będący miejscowym lekarzem. Na miejscu była też ich matka i burmistrz miasta. Doktor na próżno próbował interweniować i ratować swoje dzieci. Obydwoje zginęli na miejscu. Świadek tego zdarzenia tak je opisywał. Byłem bardzo blisko dzieci Lawudow. Widziałem, że chłopiec nie żyje. Jego ranna matka była blisko niego. Jeśli chodzi o małą Izabel, leżącą obok kasy w dziale perfum, wciąż oddychała. Zacząłem robić jej sztuczne oddychanie, a chwilę później przyszedł jej ojciec, aby mnie zastąpić. Jego córka prawie natychmiast umarła w jego ramionach. Podczas gdy doktor zajmował się dziećmi, kolejne strzały raniły jego żonę w łokieć i dwudziestoczteroletnią panią Barbie, sprzedawczynię w dziale papeterii. Wykorzystując panikę, morderca zdążył przeładować broń. Ranił jeszcze cztery osoby. Panią Runę Szule, pięćdziesięciodziewięcioletnią generalną przełożoną żeńskiej szkoły średniej w mieście, panią Giselle Scheid, trzydziestotrzyletnią panią Daniel Burgu i jej szwagra, dwudziestodziewięcioletniego Pierre'a Burgu. Nie wiadomo, czy morderca świadomie celował w dzieci, czy stały się one jego przypadkowymi ofiarami. Panował chaos i trwały przepychanki. Ludzie uciekali i chowali się pomiędzy półkami, wśród rozbitych butelek i bałaganu na wystawach. Kolejny strzał wymierzony był prosto w brzuch jednego z pracowników domu towarowego, który rzucił się na napastnika uzbrojony jedynie w popielniczkę. Jednak tym razem na szczęście zabrakło amunicji. Magazynek broni okazał się pusty i strzały nie padły. Ostatecznie to policjant wezwany przez świadków, trzydziestodziewięcioletni Jean Andrzejewski, obezwładnił napastnika. Nazwisko mogłoby sugerować, że mógł mieć on polskie korzenie, lecz nie zostało to potwierdzone. Policjant wspomina te wydarzenia następująco.
Była czternasta czterdzieści pięć. Przechodziłem przez plac du Champ de Mars, aby udać się na służbę. Usłyszałem wołania, że w galerii jest człowiek, który strzela do ludzi. Wbiegłem do środka, wyciągając rewolwer. Wtedy on wycelował we mnie. Zrobiłem unik, rzuciłem się na ziemię, jednocześnie oddając strzał w jego kierunku. Nie trafiłem go. Jednak on rzucił karabin, a ja rzuciłem się, aby go aresztować. Powiedział mi wtedy: jestem rozbrojony, miałem załamanie nerwowe, jestem pod opieką psychiatry. Wszystkie wydarzenia rozegrały się zdaniem świadków dosłownie w ciągu minuty. Zabójca nie próbował ucieczki. W momencie obezwładniania go przez policjanta zachował spokój. Angoulême było spokojnym miasteczkiem, jego mieszkańcy nie przywykli do krwawych sensacji i takich wstrząsów. Tym większe wywarły na nich wrażenie wypadki, które rozegrały się tego właśnie popołudnia. Nazajutrz po tragedii nazwisko policjanta dało się słyszeć w całym mieście. Mówiono o nim jako o człowieku niezwykle odważnym, który sam jeden stawił czoło szalejącemu zbrodniarzowi. Wyjaśniło się również wiele okoliczności zdarzenia. Sprawca, Serge Allafort, zabił czworo ludzi, w tym troje dzieci, a sześcioro poważnie ranił. Znaczną część swojego życia spędził w szpitalach psychiatrycznych, a po raz ostatni opuścił jeden z nich niedługo przed swym zbrodniczym czynem. Lekarze psychiatrzy uznali, że jego stan nie wymaga już dłuższego pobytu w zakładzie zamkniętym, gdyż pacjent nie przedstawia niebezpieczeństwa dla otoczenia, choć powinien znajdować się pod stałą opieką psychiatry. Lekarz opiekujący się chorym po zakończeniu kuracji szpitalnej również nie przewidywał niebezpieczeństwa, jakie może stworzyć dla otoczenia. Zresztą nigdy wcześniej nie posuwał się on do czynów gwałtownych, które mogłyby zagrażać innym osobom. Dopiero po wydarzeniach w galerii handlowej w mieście Angoulême znalazł się ktoś, kto doniósł policji, że kilka dni wcześniej ten szaleniec strzelał z okna swojego mieszkania. Strzały te jednak nikogo nie trafiły, a osoby, które widziały zajście, uznały, iż jest ono tak błahe, że nie warto o nim zawiadamiać policji. Może po prostu nie chciały tracić swojego czasu na odwiedzanie komisariatu, prokuratury czy składanie zeznań, skoro właściwie nic się nikomu nie stało.
Na dziwne zachowanie zatrzymanego zwróciła również uwagę jedna ze sprzedawczyń w galerii. Mianowicie zauważyła, że mężczyzna spędza długie godziny w domu towarowym, spacerując od stoiska do stoiska lub po prostu przyglądając się przebywającym tam ludziom. Kobieta spostrzegła, że nigdy nic nie kupował, co wydawało jej się dość zagadkowe. Kiedyś nawet zapytała go, czy w czymś mu pomóc, na co jego jedyną odpowiedzią było natychmiastowe opuszczenie piętra. Przy następnej, nadarzającej się okazji pokazała go jednemu z nadzorców, jakich galeria angażowała do ochrony przed złodziejami. Podejrzewała bowiem, że mężczyzna ten może być jednym z nich. W najśmielszych rozmyślaniach nie przyszło jej do głowy, że właśnie ten mężczyzna, przechadzając się po galerii, może obmyślać swoją zbrodnię. Była to zbrodnia zarówno bezsensowna, jak i okrutna. Jedynym jej wytłumaczeniem mógłby być zaćmiony umysł zabójcy. Lecz przecież Serge Alaforge nie był zamroczony na tyle, aby nie zdawać sobie sprawy, że niepoczytalność uchroni go przed grożącą mu odpowiedzialnością karną. W momencie obezwładniania go przez policjanta okazało się, że miał przy sobie jeszcze pięćdziesiąt trzy naboje i trzy sztylety. Ponadto wykazał on duże opanowanie i przytomność umysłu. Po zatrzymaniu oświadczył, że przechodzi kryzys nerwowy, co powtarzał też innym policjantom, przybyłym chwilę później na pomoc swojemu koledze. Ciągle podkreślał fakt, że jest pod opieką lekarzy psychiatrów. Skuty w kajdanki mężczyzna sprawiał wrażenie obojętnego, a nawet znużonego. Jeden z przedstawicieli policji stwierdził później, że zatrzymany wyglądał, jakby zażywał narkotyki. Miał dziwne błyski w oczach i napięte rysy. Jednak nie stawiał oporu. Sprawiał wrażenie człowieka, który zupełnie nie zdawał sobie sprawy z tego, co właśnie zrobił. Nie okazywał żadnego żalu, nie interesował się losem ofiar. Nie był nawet przestraszony tą sytuacją, w jakiej się znalazł. Niestety nie udało mi się dotrzeć do dalszych losów sprawcy. Czy jego sprawa znalazła swój finał w sądzie? Czy może został uznany za całkowicie niepoczytalnego i zamknięto go znów w zakładzie psychiatrycznym? Jeśli tak, to czy na zawsze, czy na pewien czas, po którym znów odzyskałby wolność i dopuściłby się złych czynów?
Te pytania niepokoiły również opinię publiczną w momencie jego zatrzymania. Ludzie po prostu bali się, że znów trafi na pewien czas do psychiatryka, by później zostać z niego zwolnionym i móc zabijać. Społeczeństwo zaczęło się zastanawiać i dyskutować nad metodami zabezpieczania ich przed osobnikami niebezpiecznymi z racji posiadania różnych schorzeń psychicznych. Rodzą się również pytania, czy tragedię w mieście Angoulême można uznać za przypadek niemożliwy do przewidzenia? Czy można obwiniać również lekarzy, którzy zbyt pochopnie wypuścili z zakładu chorego psychicznie pacjenta? Pytań rodzi się sporo. Jedno natomiast wiadomo. Serge Alaforge zmarł we Francji dwunastego lipca dwa tysiące osiemnastego roku w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Jeśli tylko macie na to ochotę, to podzielcie się w komentarzach swoimi przemyśleniami na temat tej historii. Ja natomiast bardzo dziękuję za wspólnie spędzony dzisiaj czas i żegnam się z Wami czule. Do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się przede wszystkim zdrowo i uważajcie na siebie. Cześć!